Oblężenie Jerozolimy teraz. Deus Vult, pamiętaj. Tak, tak. Niebo płacze, tak jak nasi wrogowie będą płakać. Mam 4800. Tak, już opakuję ich. <laughs> Daj z siebie wszystko teraz. Wespnij się na szczyty. Gorzej, że to nas rejdują. No ale to jest przerąbane, ty jesteś nienormalny. Ja też chcę taki być.
<laughs> Zapomnij.
Nie, po prostu gra jakby sprawdziła cię jako człowieka, no i jest jak jest.
A jest.
Ty no, co ty?
<laughs>
Ale jak się śmiejesz zajebiście. Ło, na mnie drzewo. <laughs>
I nie żyje.
Tak, no i kto wie. Ja pierdolę.
No, tu dwa koło siebie, a tyle spawnów mają.
O.
To mi może będzie lepsze.
Ty, jestem nieprzytomny! Przy helikopterze. Pobiły mnie zombie. Dobra, wstałem. One mnie nie widzą na razie. Żyję. Zastrzeliłem je. Górnicza dolina.
Ja mam dwie kłody. Trzecia.
Co to się porobiło? O! Dostałem!
Tak. O
Dostałem znowu. Nie żyję. To jest samobójstwo, ale biegnę do bazy. Kurwa, strzelają do mnie, już ktoś do mnie strzelił. Z budynku. Kurwa mać, ale blisko. Walą do mnie. Ale strzały. Idą ostro. 80 metrów do bazy. O kurwa, jakiś gość tu też jest. Jakiś nowy. I goście w bazie. Ja pierdolę, wychodzą. Masa ludzi w Pulkowo. Z 10 osób.
Jak zwykle, jak ja jestem w kolejce.
Tak. Z 10 osób tu jest. Uff, jestem w bazie, nie wiem jak. Dobra, wychodzę zobaczyć, o co chodzi. Nie żyję. Kurwa.
Nie żyje. A trzeci w moją głowę.
Hey, yo, what's up?
Hi, hi man.
Hey, hey, hey. Wanna come with me?
Yes, yes, why not? Okay, we can go together. My final destination is Pulkowo. I have a base there.
All
Spotkałem jakiegoś gościa.
right. I'm actually in need of some nails. That's why I killed myself.
<laughs> Haha, yes. <laughs> We also are looking for nails, so we can look together. I will give you half if I find nails.
Thank you very much.
Oczywiście kłamię, bo nie dam mu połowy gwoździ, które znajdę. Po prostu spieprzę. Ale a nuż on mi da swoją połowę. Wtedy go zabiję i wezmę drugą.
Zapisz sobie, gdzie to jest.
No, <laughs> ja znam grę na pamięć.
I się zabij z dala od tego.
Znaczniki są dla nubów.
O, w końcu moja szkoła.
<laughs>
O, Kamil, u mnie znowu stoisz w miejscu, biegniesz ładnie przy żółtym.
Send the home, motherfucker. O kurwa, zniknął.
O, zniknął. <laughs>
Tutaj jestem. O, widzisz mnie?
O, to już normalnie.
Biegam.
Nie przyzwyczajaj się, oddawaj tego tam.
My tak do ciebie podbiegliśmy, potem tak w miejscu biegłeś.
Na pomnik.
No, a SKS?
To jest mój SKS.
Dawaj to. Masz.
Zdobyczny, to ja nic nie mam.
Masz tu naboje za to.
Do czego niby?
Do shotguna.
Ej, szczypce tu leżą! Mam
No
Co ty gadasz?
szczypce!
co ty?
Mam szczypce! Bo, patrzcie, rzucę wam na ziemię. Tylko je znajdę.
Nie, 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 nie.
Gdzie je mam? Czekaj, czekaj. Nie, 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 na 100%.
Strzelę ci w głowę, jak to jest nieprawda.
Masz, masz. Na ziemi leżą.
Szybce. What the fuck?
W aucie były.
O!
No jak sobie stwierdziłem, że podejdę i coś mi się wyświetliło.
Aucie. I ten noob Diego...
Lutować, co trzeba umieć.
<laughs>
Ten noob Diego tego nie widzi.
Szotuję to.
Co to jest w ogóle?
Kogoś rajdują. Trzech gości. Zabity.
Okej, fajnie, zacięła się gra, zginąłem. Mogą wybiegać na hama. Mhm, dobra. Chodzi do mnie. Dobra, chodź tu. Albo nie. Nie żyje, kur... Gość jest u mnie. Miałem na jego głowę, strzelił pierwszy. Czy ponad głowę. Jakiś gołodupiec, ale z dobrym gunem. Hi, hi man! A! Zginąłem, zastrzelił mnie. Opaska fioletowa. I to nie był ten sam, czyli jest ich kilku.
They should just come out and give like shit that if you're not gonna take everything, your choice.
Oblężenie Jerozolimy teraz. Deus Vult, pamiętaj. Tak, tak. Niebo płacze. Tak jak nasi wrogowie będą płakać. Ja mam 4800. Tak, już opakuję ich. <laughs> Daj z siebie wszystko teraz. Wespnij się na szczyty. Gorzej, że to nas rejdują. Pięknie. No, trudno.
Dobra, i
Ja robię drugie ognisko w innym domu, więc też będzie jedzenie bardzo dużo.
worek pełen. O Boże, on jest większy teraz. Where did you go, my love? I wanna know, love, I wanna know, I wanna oh, oh. A mam ostatnio taką chrapkę na takie stare hity, co nie?
No, no, no.
Albo Cheri, Cheri Lady. Pamiętam, jak byłem mały, nienawidziłem tych piosenek.
Tak, tak, bo
A teraz ja uwielbiam je.
tak, za małego się słuchało jakiś głupot, a później...
Hello? Hello? O kurwa, nice.
Zbiłeś gościa? Zajebiście.
Słyszałeś tę serię?
Słyszałem, no. Ale myślałem, szczerze mówiąc, że to Diego będzie leżał. Dobra, jeszcze jeden?
O Jezu!
Dobra. To ja!
Wystrzeliłeś?
Nie, ja nie strzelałem.
Ej, bo ja nawet nie wiem kiedy kliknąłem lewy przycisk myszy.
No.
Musiałem tak lekko wcisnąć, że nawet nie poczułem.
Biegnij, biegnij, biegnij.
Biegnę, biegnę.
Dobra.
Dobrze, że cię nie trafiłem, Kamil.
Mhm. 1000 metrów.
Dobra, ze moją staminą to będzie 2000.
Mhm.
Dobrze biegnę w tak.
Mhm. 1000 metrów.
Słyszymy, że żyjesz, bo ciągle coś strzela.
Schowaj się gdzieś i ten. Przeczekaj.
Operacja Black Hawk Down.
Kurwa.
Operacja anulowana.
Koło takiego zielonego domu. No ja szedłem od kamienia do bazy, nie? Tak. Bliżej bazy, 200 metrów od bazy. Koło ulicy. Białe spodnie ma gość, on jest takim nubem, nie?
Dobra, ja lecę jak coś, to powodzenia tam z nim. No, cześć.